<laughs> I to jest, ale jestem zdziwiony, że to nagrywam. W 2016 to wyszło chyba. Nie jestem pewien, no ale gramy sobie, nigdy w to nie grałem. Czekaj, może Adventure. Game Mode Normal, <laughs> normal, normal. Czy to są wszystkie postacie, serio? A nie, to są chyba te, które możemy sobie wybrać. Okej. Kim chcemy być? A może ja będę... Dobra, Bonnie. Lecimy. Nie będę tego czytał, bo i tak każdy zna fabułę tej gry już na 100%. Bo tak, moim zdaniem ta gra jest fabularna. O! A nie, to jest tylko ten. Widziałem, że Eleven nagrał tą grę i pomyślałem, zainspirowało mnie to, żebym też kupił. Nie mam tokenów, sorry. Okej, pamiętam jeszcze kiedyś, że ta gra była pikselowa. Byczku. Dobra, ty mi sprzedasz. O kurde, ale fajna. Dobra, nie będziemy tych rzeczy przeglądać. Nie wiem, czy będzie z tego wiele odcinków. Na pewno będzie <laughs> jeden w postaci tego odcinka. Co ja zrobiłem? Aha, to jest jakby teleport do tego świata, czy coś. Dobra, wiem, że tu są gdzieś jakieś zagadki, czy coś. Okej, tu są jakieś domki. Jakieś rzeczy. Tu było to drzewo. Fredbear. Glitched, dobra. To właśnie mówiłem, że w Security Breach Ruin, że to fajne nawiązanie do właśnie FNAF Worlda, gdzie były te zglitchowane jakieś, na przykład chociażby te drzewa. I włączały nam się te super minigierki, które moim zdaniem są bardzo fajne. Co prawda łeb mnie od nich boli. O kurde. Tepło mnie gdzieś w losowe miejsce. A ja chciałem do tego easter egga, no nie. Czekaj. Jacko Chica, zostaw mnie w spokoju. <laughs> I don't want to hear the same story once again. Czy jakoś tak to było? Nie wiem. Okej. O! Mikrotacos, co to jest? <laughs> Nigdy w to nie grałem, nie wiem, jak się to gra. Znaczy wiem, że trzeba rozwalać ich czy coś. Szybko te power-upy. Szybko, szybko, dawaj kogoś. Birthday, proszę bardzo. Bite. Okej. Okay. Czyli różowe są dla nas. Pomarańczowe są bijące. Czerwone są dla wszystkich. Tak? O kurde. No Chica to do dupy rzeczy ma.
No zabijcie go. No co ty robisz? Zabij go! Switch, zmiana? O kurde, a skąd ja mam animatronic? <laughs> Sorry, ja jestem takim ogarem tutaj, że to jest po prostu Fast tokens. Zero. Siedem klawiatura. O Jezu, sorry, że ziewnąłem. Ale ta gra nie jest jakaś Freddy. Super. Co ma taki ryjec wielki? Nie, ale szczerze mówiąc, ten Freddy wygląda tutaj kijowo. Toporki, czy wy mi coś dajecie? Nothing. Nic. O, kopalnia jakaś. Labiryncik. O kurde, co to ma być? Co to jest? Jakieś FNAFowe? A jak nie zdążę ten, to jak nie zdążę cokolwiek zrobić, to mnie zabijają. Kurde, nie to. Mam naprawdę nadzieję, że ta gra nie będzie za głośno, nie? Mam taką szczerą nadzieję. Dobra. Okej. Cupcake, no czymś muszę was. Birthday, dobra, jumpscare, jumpscare, jumpscare. Okej, jumpscarem ich wywaliłem. Może switch, zmienimy się. Birthday, kurde, nie to chciałem. To nam się teraz kompletnie przydało, mamy nowe te. Milk Tacos. Tu, proszę bardzo, leć go, leć go. Ta tu będzie. Halo, halo. Birthday. Ale Scott to taki gość, co lubi nawalać na ziemię. Czy ja sobie mogę wybrać, kogo chcę? Nie mogę, nie mogę wybrać. Albo mogę? Nie mogę, nie mogę. Kurde, one są dobre. O kurde, zgin, dobra. Switch, zmiana, zmiana. I o kurde, te pizze są chyba dobre, mi się wydaje. Dobra, szybko, bo jumpscare'a dawaj, Foxy, Foxiak. Zara umrą, a nie chcę ich respić ani nic. Szybko, bijcie, bijcie, bite. Bum. O co oni nie umierają? Dobra, zmiana, bo oni zaraz umrą. O nie, jeden tu umarł. Kurde. Nie, Chica nam umarła. Najgorzej. No dawaj, który z nich. Halo, halo. Nie, Freddy! Druga umarła. Jakim cudem ten trzeci odpadł? R to run. Dobra, spierdzielamy. R, R, R. Game over. Czy ja właśnie przegrałem całą grę? Nie idę do tej obesranej kopalni. Co to jest? Cupcake, lecz mnie. Zaraz tu skurczybyku. Dwóch. Mogę jumpscare'a dać, bo sporo ich jest. No co wy robicie? Pizza, dobra, to jest dobre, to jest dobre.
O, jak daję im jumpscare'a, to nic mi nie robią, bo są jakby ogłupieni, nie? Na luzie z nim. 9 fast tokenów. Essa. A nie, nie zdechłem, bo mam 27. To się dodało. Okej, każdy ma po 3 ataki. Dobra, widzę, widzę. Ale Cupcake u Chiki jest chyba najlepszy. Jumpscare u Foxy'ego. U tego są u Freddy'ego Pizza Witch, a u Bonniego te nuty. Dobra, ogarniam już coś tam. To Balloon Boy? Jezu, ale bez sensu. Dobra, Miktako. Okej, jakaś kula, hook. Birthday. Birthday to też jest chyba dobroczki. Znowu to samo dałem. Takie coś. O, to jest dobre, cupcake. Dobra, Pay Poppers. Okej. Dobra, ta pułapka jest dobra. Dawaj party coś tam, cupcake. A, wybuchły, dobra, dobra. O, dobra, ten laser na Uchiki jest dobry. Okej, odblokowałem drugie miejsce. Mega Cox. Szczury. Dobra, zaczynam ogarniać te power-upy, nie jest źle. Czekaj, wolę jednak ten drugi gang. Kurde, pułapka, to dobre. A, mogę mnie wesprzeć. A. Znowu jakiś Fun Time. Kto to jest? Fun Time Freddy. Tu piszę Fun Time, kurde, Phantom. Nie, drugi gang, drugi gang. Nie, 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 czemu ja to wziąłem? Co robi ta kula? Birthday jest lepszy od Cupcakes, mi się wydaje. Zdychaj. A, to losowe chyba rzeczy wyrzucę. Waterhouse to jest dobre.
Ty kurde, to jest dobry przeciwnik, przecież się z nim bije już jakieś 2 minuty chyba. A on dalej żyje. Kurde, umarł drugi. Ej no. Przecież to jest za dobre. Co ten chłop odwala? Tutaj tylko Chica chyba taka do dupy. A nie, to Bonnie był. Że on jeszcze żyje, to mnie zastanawia. Dobra, wyleczyłem Boniacza na stówę. To jest bardzo dobrze, teraz Freddy, nie? Jumpscare'uj go. Jumpscare jest dobry. Okej, dobra, fartem go zabiłem, nie? Coś dostaję za to, że ich prawie zabiję? Okej, mogę ich używać zamiast jakiegoś animatronika. Dobra, Chiki tej nie chcę może. Może ją dam. Tu nie chcę Boniego, dam Balloon Boya. Zobaczymy. Albo ewentualnie nie chcę Freddy'ego i chcę Chikę. O. On jest jakimś bossem na stówę. A, nie, dobra, ma w miarę mało życia. To git, powinno się udać. Dobra, zmiana, bo ten Balloon Boy jest mega słaby. Kurde, mogłem to dolne dać. Przecież to dolne jest zarąbiste. Waterhouse jest super. Freddy ma wszystkie fioletowe, to takie właśnie na niego. Ty, fajna ta gra, zawsze uważałem, że... O, dobra. Zawsze uważałem, że FNAF World jest trochę ułomną wersją zwykłego FNAFa. A w sumie dalej tak jest. Ale spoko, spoko, przyjemnie się w to gra. Tylko czemu ciągle mam jakieś choppery? Jeśli ktoś wie, o co chodzi, to <laughs> to śmieszne. No i git. Elo. Co? Mogę przechodzić przez ściany?
Okej, zimowy świat. Okej. Oni działają jak Funtime Freddy trochę. Szkoda, że nie ma ile mają życia. To by się bardzo przydało. <clears throat> No, niezła bitwa. Okej, dobra, jeden zginął. O, co to było? Co to było? Dobra, zmieniamy. Wiecie co, mogę wziąć harda, bo jak na razie ta gra jest łatwa. Poza tym, że raz zginąłem, bo tu trafiłem na tych kamiennych, mega mocnych, to mimo wszystko jak na razie bardzo dobrze mi idzie, więc no. Wybuchaj, wybuchaj. Ty, balony od Balloon Boya są całkiem git. Okej, jeden zdechł. Niedobrze. Stamangel w końcu umrze, dobrze. Dobra widzowie, mam nadzieję, że się Państwu spodobał. Ciekawy. Miniseria z tego będzie. Spróbujemy zabić tęczę i Scotta Cawthona. <laughs> Siema widzowie, niedługo kolejny odcinek, drugi.